33-dniowe rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi w parafii świętego Józefa w Tomaszowie Lubelskim.
Dzień 23. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami.
Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Maryjo, Matko, spojrzyj na mnie, z Jezusem błogosław mnie, od wszelkiego złego, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen.
Święty Józef był skromny w oczach świata. Nie miał żadnych światowych ambicji ani nie pragnął uznania. Przez całe stulecia ludzie często się zastanawiali, jaka była finansowa sytuacja świętej rodziny oraz w jakich warunkach żyła. Nie trzeba było szukać daleko odpowiedzi na to pytanie. Wystarczy zajrzeć do Nowego Testamentu. Święta rodzina była biedna, bardzo biedna. Święty Józef był tak ubogi i tak mały w oczach świata, że mędrcy, którzy weszli do stajenki w Betlejem, nawet nie zauważyli jego obecności. Gdy święta rodzina przybyła do świątyni jerozolimskiej, aby wziąć udział w żydowskim rytuale oczyszczania młodej kobiety, Józefa nie było stać na jagnię na całopalenie. Jagnięta były drogie. Święty Józef mógł złożyć tylko dar biedaków, czyli dwie synogarlice albo dwa młode gołębie. Święta rodzina żyła dzięki opatrzności Bożej. Gdyby dziecię Jezus nie otrzymało od mędrców złota, kadzidła i mirry w Betlejem, bardzo prawdopodobnie święty Józef nie miałby pieniędzy, aby zakupić dla rodziny żywność i inne rzeczy potrzebne na czas podróży do Egiptu. Kiedy opuścili Nazaret i ruszyli do Jerozolimy, aby dać się zapisać, nie zabrali ze sobą zbyt wiele, bo spodziewali się, że wkrótce wrócą do domu. Opatrzność Boża posłużyła się darami mędrców, aby zabezpieczyć los świętej rodziny. Wiele lat później, po powrocie z Egiptu, święta rodzina przeżyła prawie 30 lat w Nazarecie w małym skromnym domu. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Zastanawiałeś się kiedyś, co to tak naprawdę znaczy?
Czy Jezus twierdzi, że ubóstwo jest cudowne? Nie, nie mówi nic podobnego. Chodzi mu o to, że ludzie oddaleni od rzeczy tego świata są blisko Królestwa Niebieskiego. Ubóstwo tak rozumiane jest cnotą. Kiedy człowiek odwraca się od spraw światowych, oderwany od rzeczy materialnych, jest prawdziwie błogosławiony w duchu i bogaty w oczach Boga. Właśnie dlatego świętego Józefa nazwano miłośnikiem ubóstwa. Polegał na opatrzności we wszystkich swoich potrzebach. Święty Józef pomoże ci być ubogim w duchu. Święty Józef nauczy cię, jak się oderwać od rzeczy materialnych i powierzyć opatrzności Bożej. W dobrach materialnych nigdy nie znajdziesz prawdziwego szczęścia. Zmierzają ku nieszczęściu ludzie, którzy pozwalają, aby ich relacja z Bogiem zależała od zaspokojenia spraw doczesnych. Z kolei człowiek ubogi w duchu potrafi głosić, że dał Pan i zabrał Pan. Niech będzie imię Pańskie błogosławione. Milczenie świętego Józefa dowodzi jego wielkości i ubóstwa w duchu. Wszyscy lubią się przechwalać swoimi osiągnięciami, choćby po to, żeby inni ich podziwiali. Święty Józef jednak nigdy nie zobaczył rezultatów swoich wysiłków i poświęcenia. Ufał, że Bóg da dobre owoce jego ciężkiej pracy i lat poświęconych służbie Jezusowi i Maryi. I Bóg to uczynił. Bardziej niż święty Józef mógłby sobie wyobrazić. Na tym świecie był ubogi, lecz w Królestwie Niebieskim został bogaczem.
Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Boga Rodzicy,
Módl się za nami.
przeczysty stróżu Dziewicy,
Módl się za nami.
żywicielu Syna Bożego,
Módl się za nami.
troskliwy obrońco Chrystusa,
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny,
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy,
Módl się za nami.
zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa,
Módl się za nami. Módl się za nami.
wzorze pracujących,
Módl się za nami.
ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
pociecho nieszczęśliwych,
Módl się za nami.
nadziejo chorych,
Módl się za nami.
patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, ustanowił go Panem domu swego.
Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Zmiłuj się nad nami i zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Modlitwa papieża Leona XIII. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa.
Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Codzienny akt poświęcenia życia świętemu Józefowi. Mój Ojcze i mój opiekunie, powierzam Ci się całkowicie i aby dowieść mojego nabożeństwa do Ciebie, poświęcam Ci dziś swoje oczy, swoje uszy, swoje usta, swoje serce, całą swoją istotę bez wyjątku. Zatem, o dobry Ojcze, skoro jestem Twój, trzymaj mnie i strzeż jako swoją własność. Amen.
33-dniowe rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi w parafii świętego Józefa w Tomaszowie Lubelskim.